PodCzas. Podcast IPN w Katowicach. Rozmawiamy o historii Górnego Śląska w XX wieku, ludziach i wydarzeniach. Dzień dobry, Paweł Zawisza, Oddział Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach. Witam wszystkich w już trzecim odcinku naszego podcastu historycznego. Dzisiaj pozostajemy nadal przy tematyce żołnierzy wyklętych. Do tej pory rozmawialiśmy odnośnie podziemia połakowskiego na terenie ziemi rybnickiej oraz postaci Tadeusza Denkowskiego i organizacji Kraj. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan dr Tomasz Kurpierz, pracownik naukowy Oddziałowego Biura Badań Historycznych Instytutu Pamięci Narodowej w Katowicach, badacz dziejów żołnierzy wyklętych oraz szerzej oporu społecznego w PRL-u, który zajmuje się tą tematyką od ponad kilkunastu lat. Witam Cię, Tomku.
Dzień dobry, witam Państwa.
Drogi Tomku, dzisiaj chciałem porozmawiać z Tobą odnośnie zgrupowania Henryka Flamego, szerzej znanego jako Bartek. Jesienią 1946 roku doszło do jednej z największych zbrodni komunistycznego aparatu represji na członkach polskiego podziemia niepodległościowego. W wyniku przeprowadzonej prowokacji zostało zamordowanych około 100 żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych ze zgrupowania Henryka Flamego, pseudonim Bartek. Zacznijmy jednak może od samego początku. Kim był Henryk Flame, później szerzej znany jako Bartek? Jak powstało jego zgrupowanie? Z jaką organizacją był związany?
Zgrupowanie Henryka Flamego, pseudonim Bartek, było jedno z największych zgrupowań oddziałów partyzanckich działających w Polsce w okresie pierwszych kilkunastu miesięcy po zakończeniu wojny. Początki całego zgrupowania, które w szczytowym okresie swojej działalności, czyli wiosną 1946 roku, liczyło aż 300 podkomendnych żołnierzy, liczba współpracowników była jeszcze większa. Początki były dosyć skromne. Sam Henryk Flame Bartek był podoficerem lotnictwa, kapralem lotnictwa, uczestniczył w walkach nad stolicą we wrześniu 1939 roku. Nawet dwukrotnie był zestrzelony, nie odniósł przy tym poważniejszych ran i wraz z tysiącami polskich uchodźców cywilnych, wojskowych trafił na Węgry, gdzie został internowany w obozie dla żołnierzy. Stamtąd udało mu się zbiec, jednak próbował się dostać do Armii Polskiej na zachodzie, jednak został zatrzymany na terenie Austrii. Ponownie trafił do takiego obozu internowania, z którego ostatecznie został zwolniony i w 1940 roku wrócił w okolice Bielska, czyli swoje rodzinne strony.
Tam podjął pracę jako maszynista na kolei, ale jednocześnie zaczął angażować się w działalność konspiracyjną. Był współzałożycielem Harcerskiej Armii Krajowej, organizacji, która zajmowała się zbieraniem informacji o wojskach niemieckich, czyli szeroko rozumianym lokalnym wywiadem, prowadziła działania propagandowe. Flame zajmował się również sabotażem i w wyniku takiej jednej akcji na przełomie 1943-1944 roku jego działalność została wykryta i musiał salwować się ucieczką. Od tego czasu zaczął organizować mały oddział zbrojny, taki leśny oddział zbrojny, współpracując z lokalnymi strukturami Armii Krajowej, ale od końca 1944 roku za pośrednictwem kilku innych jego współpracowników nawiązał kontakt z Okręgiem Krakowskim Narodowych Sił Zbrojnych. No i można powiedzieć, od tego momentu podlegał strukturom narodowym podziemia wówczas jeszcze antyhitlerowskiego. Według założeń konspiracyjnych związanych środowiska związanego z Narodowymi Siłami Zbrojnymi, wraz z postępem i zdobyciem terenów Polski przez Armię Czerwoną, te struktury narodowe miały zostać przeniesione ze względów konspiracyjnych w różne miejsca, no ale tempo ofensywy Armii Czerwonej błyskawiczne tempo wielu wręcz zaskoczyło. No i właściwie na początku, w pierwszych tygodniach 1945 roku te struktury konspiracyjne w znacznym stopniu się rozsypały. No ale Flame, będąc aktywnym na terenie, który znał, który był jego, można powiedzieć, rodzinnymi stronami, od razu niemalże zaczął aktywnie działać i już z polecenia swoich władz z okręgu krakowskiego w pierwszych tygodniach 1945 roku wstąpił do milicji obywatelskiej w Zabrzegu, to wykonując rozkaz podziemia, i tam zaczął na tym posterunku koncentrować osoby, które były również negatywnie nastawione do wprowadzanej na bagnetach Armii Czerwonej nowej władzy. Ta działalność jako milicjanta pod przykrywką milicjanta trwała jednak dosyć krótko, ponieważ został bardzo szybko zdekonspirowany i w kwietniu musiał po raz kolejny uciekać do lasu i w ten sposób zaczęła się historia owego zgrupowania. Początkowo pod jego rozkazami było kilkunastu, dwudziestu kilku żołnierzy. Dość szybko, po kilkunastu tygodniach, późnym latem, jesienią nawiązał kontakt z Antonim Biegunem Sztubakiem, który w tym czasie organizował również oddziały podziemia antykomunistycznego na terenie Żywiecczyzny. Sztubak formalnie mu się podporządkował, chociaż zachował pewną samodzielność i w ten sposób cały oddział, czy dwa oddziały, czy można powiedzieć nawet kilka mniejszych grup jesienią 1945 roku liczyły już kilkudziesięciu żołnierzy. Do tego doszła znacznie większa grupa współpracowników, którzy zajmowali się zbieraniem informacji, aprowizacją, czyli tymi wszystkimi działaniami, które były wokół tej bezpośredniej działalności zbrojnej. Okres zimowy to okres, w którym podkomendni Bartka skupili się przede wszystkim na werbowaniu nowych członków. To można powiedzieć, te akcje zbrojne, o których jeszcze powiem za chwilę, zostały ograniczone do minimum. Ta akcja werbowania nowych członków okazała się bardzo skuteczna, bowiem już wiosną 1946 roku, jak wspomniałem, całe zgrupowanie liczyło aż 300 żołnierzy, podzielonych na kilkanaście mniejszych i większych oddziałów, grupek. Różnie ta działalność wyglądała. I to można powiedzieć był szczyt takiego okresu działalności tego zgrupowania Bartka. Na czym polegała ich aktywność? Otóż, jak wspomniałem, by to jeden z największych oddziałów zbrojnych, który działał po wojnie. Ich działania miała przede wszystkim, to trzeba podkreślić, charakter samoobrony, czyli wymierzone były przeciwko tym najbardziej groźnym funkcjonariuszom reżimu, którzy wprowadzali ustrój komunistyczny akurat na tym terenie, czyli mam tu na myśli Śląsk Cieszyński, Żywiecczyznę. Zgrupowanie Bartka od lata 1945 roku do lata 1946 roku przeprowadziło łącznie około 300 akcji bojowych. Przede wszystkim były to ataki na posterunki Milicji Obywatelskiej, na placówki Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, ataki wymierzone w konfidentów i aktywistów Polskiej Partii Robotniczej, w tajnych współpracowników Komunistycznego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. W przypadku ataków wymierzonych w konkretne osoby, no można powiedzieć, wachlarz tych działań był dosyć szeroki. Od ostrzeżeń kierowanych w kierunku mniej groźnych przedstawicieli nowego reżimu poprzez pobicia, a w przypadku tych najgroźniejszych egzekucje, których łącznie zgrupowanie Bartka wykonało kilkadziesiąt w tym okresie. Czyli można powiedzieć, swoimi działaniami dość skutecznie paraliżowali wprowadzanie nowej władzy, tak zwanej władzy ludowej na tym terenie. Dużą rolę odgrywały również akcje propagandowe. Taką można powiedzieć najbardziej głośną akcją, która odbiła się dosyć szerokim echem, nie tylko w regionie, było zajęcie przez zgrupowanie Bartka 3 maja 1946 roku miasteczka Wisła. No, właściwie po zgrupowaniu na Baraniej Górze zgrupowanie Bartka, przez nikogo nie niepokojone, wkroczyło na teren miasteczka przed zaskoczonymi turystami, mieszkańcami miasta partyzanci przedefilowali. Bartek na rynku wygłosił przemówienie o celach walki z komunistami i bez żadnych strat partyzantom udało się wycofać z powrotem w góry. Władze Komunistyczne były na tyle zaskoczone, że po prostu nie zdążyły zareagować. Była to taka, można powiedzieć, bardzo spektakularna i śmiała akcja, która no, była jedną z wyjątkowych w ówczesnej już Polsce opanowanej przez komunistów. I można powiedzieć, że wiosną było to apogeum działalności, ale w tym czasie zgrupowanie już znajdowało się coraz w trudniejszej sytuacji.
Mówimy więc o zgrupowaniu partyzanckim liczącym w szczycie kilkuset partyzantów, tak? Do 300 partyzantów. Jeśli dobrze pamiętam, znaczna ich część rekrutowała się spośród ludności lokalnej, a całe zgrupowanie posiadało silne oparcie w ludności lokalnej, bez którego w zasadzie żaden oddział partyzancki nie może funkcjonować. Jak więc zatem aparatowi bezpieczeństwa udało się, czy jak aparat bezpieczeństwa zwalczał partyzantów i jak udało się im w końcu rozbić tą grupę, wejść do tego zamkniętego grona, które miało oparcie w ludności lokalnej?
Tak, rzeczywiście tak skuteczna działalność przez te kilkanaście miesięcy niemożliwa była bez silnego poparcia ludności miejscowej. Oczywiście nie wszyscy popierali taki rodzaj walki z nową władzą, ale faktem jest, że bez tego wsparcia, bez dużej sieci współpracowników, którzy zajmowali się różnymi kwestiami, partyzanci nie mogliby działać tak skutecznie przez kilkanaście miesięcy. I w efekcie działania miejscowych struktur Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, jak również tych struktur wojewódzkich, mam tu na myśli Centralę UB katowicką, te działania były w znacznej mierze nieskuteczne. Obławy kierowane wobec partyzantów przyjeżdżały na teren za późno, oni ostrzeżeni przez miejscową ludność, przez swoich współpracowników, na ogół w większości przypadków zdołali zbiec, zmienić miejsce swego pobytu. I właściwie do połowy 1946 roku, nie licząc pewnych drobnych starć, zgrupowanie Bartka nie poniosło większych strat, bo te straty oczywiście były, ludzie ginęli, ale nie były to straty, które mogły w jakiś sposób zasadniczy wpłynąć na funkcjonowanie tego zgrupowania. Ale likwidacja zgrupowania oddziału Bartka nastąpiła w wyniku akcji, akcji Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, która początkowo właściwie nie była związana z działalnością tych lokalnych struktur Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. I aby tak bardzo szkicowo nakreślić całą tą operację, trzeba wrócić do 1945 roku, do lata jesieni 1945 roku. Otóż, jak wspomniałem, Henryk Flame Bartek podporządkował się strukturom Okręgu Krakowskiego Narodowych Sił Zbrojnych i jakby pod auspicjami tego okręgu w 1945 roku struktury narodowe na terenie województwa śląskiego były odtwarzane.
Zresztą nie tylko tutaj struktury regionalne, ale również próbowano tutaj odtworzyć wobec, jak wspomniałem, błyskawicznych postępów Armii Czerwonej te struktury również centralne Narodowych Sił Zbrojnych. W miarę w pierwszych tygodniach, miesiącach w miarę to się udawało, ale otóż w połowie roku 1945 nastąpił tutaj kluczowy moment. Otóż Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Będzinie aresztował Kazimierza Zaborskiego, pseudonim Łamigłowa, który był jednym z dowódców struktur narodowych na terenie Zagłębia. Wcześniej aresztowano dwie córki tego Zaborskiego i w wyniku szantażu Zaborski przeszedł na stronę komunistów, zaczął współpracować z komunistycznym aparatem represji. Było to o tyle istotne, że wkrótce Zaborski został jednym z szefów całego okręgu śląskiego Narodowych Sił Zbrojnych, czyli można powiedzieć bezpieka już od początku tutaj miała swojego agenta w samym centrum władzy narodowej, na tym terenie podziemnej władzy narodowej. I efekt był taki, że już jesienią 1945 roku nastąpiło de facto rozbicie struktur podziemia na poziomie regionalnym. O tym Henryk Flame Bartek nie wiedział. I myślał, że ten okręg na poziomie dowództwa dalej funkcjonuje. Komunistom nie od razu udało się wyłapać wszystkich dowódców na poziomie okręgu regionalnego, na poziomie władz regionalnych, ale i tak łącznie ta szeroko zakrojona akcja represyjna doprowadziła do tego, że aresztowano kilkaset osób. Sam Bartek miał jeszcze ostatnie kontakty z dowództwem w styczniu 1946 roku i wtedy jego kontakt z kierownictwem okręgowym się urywa. No i właściwie przez pół roku Henryk Flame działa, jego żołnierze działają samodzielnie i można powiedzieć już w połowie 1946 roku, kiedy sytuacja zgrupowania jest coraz trudniejsza i militarna, i improwizacyjna, on czeka na jakieś konkretne rozkazy ze strony dowództwa. I otóż na początku sierpnia 1946 roku zgłasza się do niego kapitan Lawina. Kapitan Lawina, który przedstawia się jako reprezentant dowódca z okręgu właśnie Śląskiego Narodowych Sił Zbrojnych, który wydaje mu rozkaz przerzutu całego zgrupowania gdzieś na tereny zachodnie, gdzie mógłby kontynuować działalność. Bartek po pewnych wahaniach i po drugim spotkaniu z kapitanem Lawiną, które nastąpiło 20 sierpnia 1946 roku, ostatecznie zgadza się na przerzut całego zgrupowania. Miał pewne wątpliwości, ale stwierdził, że to jednak chyba jest najlepsza droga, aby w ten sposób ocalić partyzantów, którzy znajdowali się w coraz trudniejszej sytuacji. Pewne wątpliwości w stosunku do całej akcji miał Antoni Biegun-Sztubak, który podejrzewał, być może miał jakieś informacje, że to może być jakaś prowokacja, nie wiem, jakiś prawdopodobnie konkretnych informacji, ale Bartek, który wówczas ze Sztubakiem nie był już w dobrych relacjach, no to był taki konflikt, można powiedzieć, też ambicjonalny między tymi dwoma dowódcami, zbagatelizował ostrzeżenia Sztubaka i ostatecznie po pewnych wahaniach zgodził się na wykonanie rozkazu kapitana Lawiny. W ten sposób, zgodnie z tymi ustaleniami, we wrześniu nastąpił wyjazd większej części zgrupowania. Nastąpiło to w trzech transportach, prawdopodobnie między 5 gdzieś a 25, 26 września. Bartek miał jechać w ostatnim, czwartym transporcie, ale następuje taka sytuacja, że czeka na jakieś informacje od swoich podkomendnych. Mieli mu przekazać informacje, gdzie zostali zakwaterowani na terenie Śląska Opolskiego albo gdzieś Dolnego Śląska, w jakich są warunkach i tak dalej, jak będą kontynuować działalność, a tymczasem takie informacje nie docierają. Po kilku tygodniach okazuje się, że prawdopodobnie, i to ta straszna prawda do Flamego dociera z coraz większą brutalnością, że całe zgrupowanie padło ofiarą wielkiej prowokacji. Niejako potwierdzeniem tej całej sytuacji była relacja, bardzo nieprawdopodobna relacja Andrzeja Bujoka, jednego z partyzantów, który wyjechał w jednym z transportów i któremu udało się cudem przeżyć, jak się okazało, akcję likwidacyjną i wrócił z powrotem na teren Śląska Cieszyńskiego i opowiedział Bartkowi, jego najbliższym współpracownikom, co się stało. Jego relacja była tak nieprawdopodobna, że w pierwszej chwili mu nie uwierzono, ale jak stopniowo ta straszna prawda zaczęła do Henryka Flamego docierać. I cóż się okazało? Wówczas oczywiście sam Flame jeszcze o tym nie wiedział, o tym przebiegu akcji mógł tylko podejrzewać, ale cóż się okazało, do czego doprowadziły ustalenia już po latach historyków, prokuratorów, wiele osób, które zajmowało się tą sprawą. Otóż pierwszy transport, którym pojechało około 30-40 żołnierzy Bartka, dotarł do miejscowości Schaufenberg, kilka kilometrów, właściwie był to taki majątek, kilka kilometrów od Łambinowic, blisko takiej wioski Malżowice Wielkie. I tam około 30-40 żołnierzy Bartka zostało zamordowanych nad wcześniej przygotowanych do tego celu grobach, dołach, strzałami w tył głowy. Tak została zamordowana pierwsza grupa żołnierzy Bartka. Drugi transport kilka dni później dotarł w okolice Starego Grodkowa. Tam egzekucja wyglądała już nieco inaczej. Partyzanci zostali zakwaterowani w takim budynku gospodarczym, który po prostu został wysadzony w powietrze. W ten sposób zginęło kolejnych 30-40 partyzantów. I wreszcie trzecia grupa dotarła w okolice Barutu. Obecnie jest to miejscowość, wioska na granicy powiatów gliwickiego i strzeleckiego. Tam, podobnie jak w Starym Grodkowie, partyzanci zostali zakwaterowani w takim budynku gospodarczym, który znajdował się kilkaset metrów od wioski na tak zwanej Polanie Hubertus. I tam, podobnie jak w Starym Grodkowie, partyzanci zostali zabici poprzez wysadzenie nad ranem całego budynku. W ten sposób zginęło prawdopodobnie między 90 a 100 podkomendnych, najlepszych podkomendnych Bartka, bowiem kapitan Lawina rozkazał Bartkowi w pierwszej kolejności wysłanie najlepszych żołnierzy, najlepszych jego podkomendnych, którzy mieli, jak wspomniałem, kontynuować tą walkę na terenach zachodnich. Do Bartka dotarła straszna prawda, jak wspomniałem, dosyć szybko. Oczywiście wstrzymał ostatni czwarty transport i zgrupowanie w właściwie już takiej szczątkowej formie, już trudno mówić nawet o zgrupowaniu, takim luźnym oddziale można bardziej mówić, przetrwało zimę 46 na 47, na 46 na 47 rok i w marcu 47 roku Henryk Flame ujawnił się z resztą swoich żołnierzy w trakcie amnestii czy pseudoamnestii ogłoszonej przez władze komunistyczne. Jednak nie było mu dane zbyt długo przeżyć swoich podkomendnych, bowiem 1 grudnia 1947 roku został zastrzelony przez milicjanta w Zabrzegu. No i w ten sposób, tragiczny sposób zakończyła się historia zgrupowania i samego dowódcy.
Nasuwa się jeszcze pytanie, kim tak naprawdę był kapitan Lawina, ponieważ z Twojej opowieści wynika, że był on odpowiedzialny w zasadzie bezpośrednio za przeprowadzenie tej akcji likwidacyjnej i był osobą kluczową w realizacji całego tego planu.
Tak, kapitan Lawina, rzekomy kapitan Lawina był osobą kluczową w całej operacji. W rzeczywistości był to Henryk Wędrowski, wówczas już funkcjonariusz Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Wcześniej żołnierz AK, to trzeba podkreślić, działający m.in. na terenie Białostocczyzny, który po aresztowaniu w 1944 roku przez Sowietów zdradził, przeszedł na stronę wroga. No i jak się okazało, dosyć szybko, początkowo jako współpracownik, a następnie jako etatowy pracownik Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, z taką dużą zdolnością do pracy operacyjnej, można powiedzieć, uczestniczył w akcji zgrupowania, likwidacji zgrupowania Bartka. Ściśle współpracował on m.in. ze wspomnianym przeze mnie Kazimierzem Zaborskim, pseudonim Łamigłowa. I można powiedzieć, na tym etapie rozpracowania była to osoba kluczowa. Podał się za kapitana Lawiny, przedstawiciela okręgu, władz okręgu śląskiego. Bardzo sprawnie tą akcję przeprowadził, że właściwie oprócz tych podejrzeń Sztubaka, to właściwie Flame po prostu zaufał. Ale oczywiście to nie była jedyna osoba, która tą akcję przeprowadzała. To on odpowiadał za tą część operacyjną.
Samą fizyczną eksterminację zgrupowania, czyli zabicie partyzantów na terenie Śląska Opolskiego, przygotował Wojewódzki Urząd Bezpieczeństwa Publicznego w Katowicach w ścisłym porozumieniu z kierownictwem Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. O samej akcji, o celu tej akcji, przebiegu akcji i o tych działaniach operacyjnych prawdopodobnie wiedziało jedynie ścisłe kierownictwo WUBP w Katowicach i ścisłe kierownictwo MBP, a do samej akcji eksterminacyjnej użyto najbardziej zaufanych funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa z Katowic, z wybranych placówek terenowych. Wiadomo, że co najmniej w dwóch przypadkach pomagały im również jakieś jednostki sowieckie, które uczestniczyły w zabiciu partyzantów już na miejscu. Czyli można powiedzieć, ośrodki decyzyjne to kierownictwo WUBP i bezpośrednio prawdopodobnie ścisłe kierownictwo Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego. I oczywiście tu jest ogromna rola Henryka Wędrowskiego, kapitana Lawiny, który przeprowadził całą akcję od strony tej operacyjnej i nakłonił Flamego do wyjazdu, do zgody na przegrupowanie swoich oddziałów. Trzeba później wspomnieć, że Wędrowski kontynuował karierę w Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego, później pracował w wywiadzie i karierę zakończył jako można powiedzieć, dyplomata. Tak został nagrodzony za swoje zasługi dla tworzenia ustroju komunistycznego w pierwszych miesiącach po zakończeniu II wojny światowej.
Po randze osób, które były związane z likwidacją zgrupowania Bartka, jak i tego i w jaki sposób utrzymywano, w jak ścisłych kręgach utrzymywano ten sekret, widać, że władze komunistyczne faktycznie mocno obawiały się tego zgrupowania. Dziękuję Ci, Tomku, za rozmowę, za przedstawienie naszym słuchaczom podstawowych faktów dotyczących Henryka Flamego, jego działalności, zgrupowania, no i niestety jednego jego smutnego końca. Korzystając z chwili uwagi, chciałbym przekazać tylko naszym słuchaczom, że w przyszłym tygodniu pozostajemy przy tematyce oporu społecznego, odchodzimy jednak od żołnierzy wyklętych, przeniesiemy się ponad 3 dekady w przyszłość, czyli do końca lat 70. Konkretnie będę rozmawiał z panem doktorem Jarosławem Neją odnośnie powstałych wtedy wolnych związków zawodowych. Dziękuję Ci, Tomku, jeszcze raz za udział w tym krótkim podcaście. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.